Nie wiem, co przyświecało przy zatrudnianiu.
Problemy, które rozważamy, są trudne, no to podobnie jak psycholog,
Co cesarzowi, to cesarzowi, co Bogu, to Bogu.
to może mieć sens.
Nie jest to potrzebny wydatek.
Jakby normalnym jest, że jakby ktoś powiedział, że tam jest psycholog, no to spoko, tak? Psycholog rozumiemy, no dla wielu właśnie ksiądz jest taką osobą, pomimo tego, co się wydaje, jakby w Polsce mimo wciąż jest jeszcze bardzo dużo wierzących ludzi. Słuchajcie, księża zatrudnieni w skarbówce i Biznes Info pisze, zatrudnienie księży na etatach w urzędzie skarbowym. Krajowa Administracja Skarbowa nie kojarzy się zazwyczaj z posługą duchową. Okazuje się jednak, że w jej strukturach pracują zatrudnieni za pieniądze podatników na etat kapelani, którzy świadczą usługi duszpasterskie dla pracowników i funkcjonariuszy służb celno-skarbowych służb. Według KAS obecnie posługę pełni 8 duchownych, z których jeden przebywa na urlopie bez płaty. Do zakresu obowiązków duchownych w KAS należy sprawowanie szeroko rozumianej posługi duszpasterskiej wobec pracowników i funkcjonariuszy, wyjaśnia wiceminister finansów Jurand Drop. Duchowni ci posiadają status funkcjonariuszy służb celno-skarbowych, co oznacza, że obowiązani są do standardowe zasady służby. No i teraz tak, wynagrodzenie zasadnicze księża zatrudnionych w skarbówce waha się między 5700 a 9900 miesięcznie, w zależności od zajmowanego stanowiska, stażu pracy. Ponadto kapelani mogą liczyć na nagrody. No i tutaj serwis podaje, że w 2023 roku 1 400 000 złotych zostało przeznaczone na wynagrodzenia, a w perspektywie ostatnich 5 lat aż 5 milionów złotych. Tak wysokie koszty związane są nie tylko z pensjami, ale również z dodatkami świadczonymi itd., itd. W sytuacjach wyjątkowych związanych ze specyfikacją pracy mogą pracować nawet 13 godzin, bo tutaj ktoś tłumaczy, dlaczego tak wysoko zatrudniani zarabiają ci kapelani. No i teraz tak, co sądzicie na ten temat? Czy kapelani duchowni powinni być w służbach skarbowych, cywilnych, czy tutaj, bo tu mówimy specyficznie, nie mówimy o tej policji skarbowej, która tam robi wjazdy na biznesy, tylko mówimy tutaj o tych celno-skarbowych służbach. Czy tam powinni być kapelani również?
To jest taki trochę <laughs> temat, ja nie wiem, no ośmiu, tak, temat z trąbki, 8 tych gości jest, prawda?
Mateusz, dawaj, bo ty jesteś temat z trąbki. No.
Tam i zarabiają takie straszne pieniądze, między 5 a 9 tysięcy, nie?
Mhm.
Ojej. I jest po to musi być podana perspektywa 4 lat, żeby się 5 milionów uzbierało, bo jak jest tylko 1,4, to... No, powiedziałbym tak, no, jeśli byśmy Przy założeniu takim, że załóżmy taki duchowny może nam pomóc w sprawach związanych z naszą psychiką, a załóżmy problemy, które rozważamy, są trudne, no to podobnie jak psycholog, który jest zatrudniony, ktoś by powiedział, no policzylibyśmy, ile to jest wydawane na psychologów na przykład, nie wiem, czy są zatrudnieni, nie mam pojęcia, nie sprawdzałem tego, no i że są marnowane pieniądze. Więc jeśli byśmy ten aspekt rozważyli tak, czyli przy założeniu, że człowiek to ciało plus jego duch, który też, jeśli harmonia występuje pomiędzy tymi dwoma bytami, wtedy człowiek jest sprawny i dobrze działa, no to może mieć sens. Natomiast no, uważam, że rozważałbym to jako problem, jeśli skala by była taka, że nie wiem, mamy powiedzmy 20 duchownych zatrudnionych w mieście, a na tej zasadzie to problem jest absolutnie, po prostu napisali o czymś, co ludzie lubią się na to oburzać, jakim prawem, że znowu tam.
Rozumiem. Czyli mała skala, to robią po prostu widły z igły.
Tak.
Okej. Jak wy? Jak reszta? Robi wam to?
Ja uważam, że tak naprawdę co cesarzowi, to cesarzowi, co Bogu, to Bogu. Myślę, że nie jest to potrzebny wydatek. Faktycznie nie jest ich na tyle dużo, żeby te koszty w skali wydatków budżetowych państwa stanowiły pokaźną sumę. Natomiast nie wiem, co przyświecało przy zatrudnianiu, no bo jeżeli ktoś potrzebuje wsparcia i pomocy, to zawsze ma wolną drogę, żeby sobie po to wsparcie i pomóc iść.
Mhm.
Mogą być, nie wiem, inne miejsca, gdzie tacy duchowni czy osoby dające pomoc są bardziej potrzebne, no nie wiem, górnictwo chociażby, bo jest decyzja, ratujemy czy zostawiamy tego leżącego i wychodzimy sami, bo może stracimy my życie i tak dalej.
Mhm. Mhm. No ciekawa opinia, no.
Także cięższy kaliber jest gdzie indziej tak naprawdę decyzji, które człowiek musi podjąć jako człowiek w ogóle, niż w samym urzędzie skarbowym, czyli jeżeli już by gdzieś delegować, to może nie do końca do skarbówki, tylko w jakieś inne miejsca, gdzie tak naprawdę kaliber tych decyzji życiowych jest zupełnie inny.
Znaczy ja też bym się zastanawiał, jakby, bo kapelan, powiedzmy kapelan występuje w momencie, jak są jakieś, kapelan mi się militarnie kojarzy, tak, z wojskiem, albo z jakimś właśnie służbą, gdzie jest broń, gdzie jest jakaś, wiecie, przemoc, akcja, działania, zagrożenie.
Zagrożenie się pojawia.
No i taki powiedzmy służbista celno-skarbowy, który nosi pewnie broń, bo tam nie wiadomo co oni muszą, nie wiem, może jakieś narkotyki, przemyt i tak dalej. No u nas nie ma takie jak w Stanach Zjednoczonych, nie? Że masz te służby totalnie od narkotyków tylko tam mając.
Czy na przykład we Włoszech, nie? Jest Guarda Finanza, taka policja sobie jeździ, specjalna, finansowa.
Tak? A, to nawet nie. Okej.
Znaczy oni w ogóle mają najwięcej rodzajów policji takiej w terenie.
Tak?
Włosi chyba w Europie, no.
O, okej. No w każdym razie, więc jakby zastanowiłem się, czy kapelan właśnie nie jest kimś potrzebny, tak jak powiedziałeś, nie? Bo jakby normalnym jest, że jakby ktoś powiedział, że tam jest psycholog, no to spoko, tak? Psycholog rozumiemy, no właśnie ktoś może mieć, wiecie, nie wytrzymywać ciężaru psychicznie, nosi broń, więc musi mieć jakieś takie, wiecie, miejsce odreagowania, tak? Bo nie wiadomo, co on zrobi z tą bronią, jak nie będzie miał takiego wentyla. A dla wielu właśnie ksiądz jest taką osobą, pomimo tego, co się wydaje, jakby w Polsce mimo wciąż jest jeszcze bardzo dużo wierzących ludzi Więc jakby nie mam nic przeciwko. Natomiast pytanie jest, czy jest potrzebny taki kapelan, czy ktoś nie może sobie pójść po prostu do kościoła i tam się wyspowiadać, pogadać z księdzem, tak? Na ten temat, a nie za podatki takie zatrudnienie. Łukasz, jak ty to postrzegasz?
Ja jak zawsze słyszę o co przyświecało komuś, to no jesteśmy świeckim państwem, więc zawsze coś przyświeci. Nie? A jak przyświeca w świeckim państwie, to z reguły głos. A jeżeli mówimy o głosie, to mówimy o głosie wyborców. W tym przypadku należy pamiętać. Jakby mój punkt widzenia jest taki, że jeżeli ktoś jest prawdziwą religijną osobą, to no trochę nawiązując do rozmowy o tym, że staram się, żeby pewne miejsca miały znaczenie, tak? Jeżeli wszędzie może za mną chodzić ksiądz, kapelan czy jakikolwiek inny, no to przestaje to mieć takiego, nie ma takiego wyzwania, wysiłku włożonego w to, żeby potem tego doświadczyć. I trochę odnosząc się do tych górników, no śmiem twierdzić, że jeżeli jest trudna decyzja, no to zawsze, no jakby jak ja sobie trochę nie wyobrażam, w sensie, że kapelan jest z nimi na dole, no słuchajcie, wychodzimy, szczęść Boże, no właśnie,
Nie, to bardziej chyba chodzi o jakieś decyzje, na górze trudne decyzje, nie?
no tak, tylko zmierzam do tego, że pytanie, czy jakby jeżeli jesteśmy powiedzmy w miejscowości górniczej i są księża i są i nie tylko to, czy jak zadzwonimy do nich, to czy powiemy, że jest problem natury decyzji moralnej, to czy on nie przyjedzie, według mnie przyjedzie i to bardzo szybciutko. I ja zawsze jak widzę, że ktoś jest w urzędzie zatrudniony i zastanawiamy się, dlaczego jest zatrudniony, to z reguły chodzi o pieniądze albo o głosy wyborcze. No bo pamiętajmy, że zambony świetnie się te głosy pozyskuje, a w małych miejscowościach one mają jeszcze większą władzę.
No ale tu masz kapelana przecież, wiesz, w służbach celnych, no to...
No dobra, tylko że pytanie jest takie, dlaczego, nie? Z jakiego powodu? Nie znam tego powodu. Przyświeca mi zawsze z tyłu głowy, że tam jest jakiś interes, a jaki? No nie wiem, no. Bo on tam nie jest potrzebny na koniec dnia.
Mhm.
I pytanie, dlaczego on tam jest? Albo dlatego, że jakoś trzeba zapłacić za usługi kurii. Pamiętajmy, że kuria to jest wielkie przedsiębiorstwo. I nam się może wydawać, że to są takie kościółki, jakieś fajnie, ale to jest jeden wielki biznes.
Mhm.
Oni mają kolosalne ilości pieniędzy, mają kolosalne ilości ziemi, mają możliwości transgraniczne, jakich nie ma praktycznie nikt inny. Pewną niezależność od państwa, ze względu na to, że każdy kościół ma nawet nie chodzi o podatki, tylko bycie kultem religijnym powoduje, że też na przykład policja nie może wejść na teren ziemi należącej do kurii.
Podatki. Mhm. Ulgi też.
Jest dużo różnych takich rzeczy, o których się nie mówi, a jak trzeba załatwić coś, załatwić interes, to tam w kurii też są przedsiębiorcy, szczęść Boże.
Mhm. Zgadza się. Tutaj nawet mieliśmy takiego kolegę w programie.
Ale mówię, ja się tylko dopowiem, nie chodzi, to jest mój taki punkt widzenia, to nie znaczy, że tak jest, tylko tak sobie wyobrażam po co i nie mogę, zawsze jak mam problem ze znalezieniem powodu, to z reguły jak jest jakiś problem, to z reguły chodzi o pieniądze i staram się w tą stronę podążać.
Tu mieliśmy kolegę w programie, który właśnie chciał założyć kult religijny. I nawet nie wiem, <laughs> czy nie zaczął jakichś takich działań podejmować, żeby właśnie ze względów różnych skarbowo-podatkowych coś takiego chyba sobie poeksperymentować. A tak na serio, ja uważam, że
A auta chyba można importować bardzo fajnie wtedy mając...
tam jest dużo, dużo różnych ciekawych jakby podatkowo-skarbowych.
Tak. Dobrze mówię?
No przecież tutaj Kasia na pewno nam może doradzić.
To jak ktoś by chciał wiedzieć, jak można tutaj, to Kasia jest specjalistką od takich rzeczy, także może doradzić. Ale tak na serio, to tak myślę sobie, że w gruncie rzeczy, słuchajcie, ja bym wolał chyba, żeby tacy, może nie kapelani, ale księża na posłudze powinni na przykład w szpitalach pracować. Tam czy są tak jakby kapliczki i tak dalej, ale na przykład jak patrzę na te służby medyczne, tych ludzi, co jeżdżą w karetce, oni widzą tak makabryczne rzeczy, oni muszą takich ludzi zbierać z ziemi w różnych sytuacjach, wypadkach, pijaków, którzy ich tam wyzywają, biją, jakieś tam, wiecie, przypadki niesamowite, że trzeba mieć tak silną psychikę. Dzieci przyjeżdżają przecież do wypadków. Ja sam miałem dwa razy sytuację, że przyjeżdżałem, nie wiem, do dzieci, nie wiem, w gorączce wysokiej, jakaś tam karetka przyjeżdżała i trzeba wsadzić dziecko do zimnej wody i to dziecko się drze, no bo ma gorączkę i tak dalej. A oni tak zero wrażliwości, nie wiem, czy już tak są uodpornieni na tego typu sytuacje, czy co, ale tam to potrzeba.
Tak jak w branży pogrzebowej. Też tak musisz być.
No.
Jakbyś zaczął być wrażliwy, to by od ciebie ludzie nie chcieli tych usług. Nie możesz. Potrzebują, żeby to sprawnie przeprowadzić, nie?
Coś w tym jest. Coś w tym jest.